Co jeszcze Donald Tusk wymyśli? Nie zdziwię się, jeśli teraz zagrozi Rosji, że w przypadku, gdy nie oddadzą Ukrainie zajętych ziem, Polska podaruje Ukraińcom na przykład Podkarpacie. Może idąc dalej za ciosem, będzie chciał wypłacić zadośćuczynienie hitlerowcom. W końcu oni również mogą mieć jakieś pretensje. Może napadając na nasz kraj w zbrodniczy, niegodny sposób, doznali jakichś urazów i niedogodności. Dlaczego Polska miałaby teraz nie zapłacić e, za ich kontuzje, otarcia, stresy pourazowe oraz wszelkie trudy i niedogodności, których biedni faszyści zaznali na polskich ziemiach od gospodarzy? Jak myślicie? W tym wszystkim, drodzy Państwo, jedne, jest jednak pewne światełko nadziei, że ta nowa moda koalicjantów zagości na stałe może w polskich urzędach. Od teraz, jeśli nie zapłacicie podatków urzędowi skarbowemu, to pan Donald to zrobi. Jeśli nie opłacicie składek w ZUS, to Donald za was zapłaci. Jeśli nabroicie, to Donald lwie serce wpadnie, krzycząc: stawiam wszystkim. Niestety to mało prawdopodobne, ponieważ obecny premier ogólnie raczej nie przepada za Polakami. Jak sam kiedyś mówił, brzydzi się polskością. Podsumowując, mamy sytuację, w której sprawcy zbrodni historycznej dalej lawirują, a kraj ofiar grozi im, że sam wyręczy ich w obowiązku wobec własnych obywateli. Jeżeli to jest majstersztyk dyplomacji, to chyba w kategorii kabaret polityczny roku. Moi drodzy, jeśli chcecie więcej e, takich analiz, w których nazywamy rzeczy po imieniu i bez litości punktujemy takie numery, to subskrybujcie Studio Analiz T V, bo ktoś musi pilnować, żeby za kolejne genialne pomysły nie płacili z własnej kieszeni ci, którzy i tak już zapłacili najwyższą cenę w historii. Do zobaczenia niebawem.